Cześć, witam Was na kanale AFRISO. Najczęściej do regulacji temperatury wychodzącej na poszczególne obiegi grzewcze służą obrotowe zawory mieszające z uwagi na ich niezawodność oraz uniwersalność. W dzisiejszym odcinku postaram się Wam wyjaśnić wszystkie najistotniejsze kwestie dotyczące montażu zaworów mieszających trzydrogowych oraz czterodrogowych na instalacji. Serdecznie zapraszam. Otrzymujemy od Was bardzo dużo zapytań oraz komentarzy dotyczących obrotowych zaworów mieszających. Dlatego dzisiaj postaram się rozwiać wszelkie wątpliwości dotyczących tego zagadnienia. Oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji naszego kanału. Najczęstszym zaniedbaniem jest brak montażu siłownika na zaworze mieszającym. Zastanówmy się teraz wspólnie, z jakimi konsekwencjami się to wiąże. Przede wszystkim nie mamy żadnej kontroli nad temperaturą wychodzącą na instalację. Dodatkowo w zaworze czterodrogowym zwiększamy ryzyko wystąpienia korozji niskotemperaturowej w układzie z kotłem na paliwo stałe. Montując siłownik na obrotowym zaworze mieszającym, będziemy mogli wysterować sobie temperaturę wychodzącą na obiegi grzejnikowe bądź podłogówki. Dodatkowo będziemy mieć gwarancję, że temperatura, która będzie powracać do naszego źródła ciepła, będzie na odpowiednio wysokim poziomie, przynajmniej pięćdziesięciu stopni Celsjusza. To zagwarantuje nam odpowiednie wygrzanie naszego kotła na paliwo stałe. Pozostając przy schemacie z zaworem czterodrogowym, musimy zadać sobie następujące pytanie. Gdzie powinien być podłączony zasobnik ciepłej wody użytkowej? Przed zaworem mieszającym czy za zaworem mieszającym? Podłączając go przed zaworem mieszającym, narażamy się na zimny powrót, co może powodować korozję niskotemperaturową. Natomiast jeżeli zamontujemy go za zaworem mieszającym, w momencie kiedy zawór będzie całkowicie zamknięty, odetniemy sobie możliwość ładowania zasobnika ciepłej wody użytkowej. Najlepszym rozwiązaniem tych dwóch sytuacji jest zamontowanie zestawu mieszającego B P S. W tym momencie mamy stuprocentową gwarancję odpowiedniej temperatury powrotu przy jednoczesnym ogrzewaniu i ładowaniu zasobnika ciepłej wody użytkowej. Teraz kwestia, którą bardzo często poruszacie w swoich komentarzach. Gdzie i ile pomp obiegowych powinno być zamontowane, jeżeli mamy zawór czterodrogowy?
Nasze stanowisko jest jasne. W momencie, kiedy instalacja jest starszego typu, w układzie otwartym, o dużym zładzie wody i o dużych średnicach rur, całość może działać grawitacyjnie w krótkim obiegu grzewczym, natomiast na wyjściu z instalacji powinna być zamontowana pompa obiegowa. Natomiast jeżeli nasza instalacja jest wykonana w instalacji typu zamkniętego, mamy małe średnice rur, w tym momencie przepływ grawitacyjny nie będzie działał efektywnie. Konieczne jest zamontowanie dodatkowej pompy obiegowej na powrocie do źródła ciepła. Tylko pamiętajcie, pompa na powrocie musi być o mniejszej wydajności niż pompa wychodząca na instalację. W instalacji, w której mamy zawory trzydrogowe, umiejscowienie pompy jest bardzo istotną kwestią. Zapamiętajcie, jeżeli chcemy rozdzielać strumień w dwa kierunki, pompę zawsze montujemy przed zaworem mieszającym. Natomiast jeżeli chcemy mieszać dwa strumienie temperatury, pompę zawsze montujemy za zaworem mieszającym. W pierwszym przypadku używamy siłownika dwupunktowego, który będzie po prostu przełączał nas pomiędzy jednym wyjściem a drugim. Natomiast w drugim przypadku zawsze montujemy siłownik trzypunktowy. Najczęściej we wszystkich schematach widzicie zawór mieszający w takiej płaszczyźnie. I to niezależnie czy trzydrogowy, czy cztero. Często pytacie i piszecie do nas, czy zawór w takiej płaszczyźnie również będzie prawidłowo działał. Odpowiadam na to pytanie oczywiście tak, pod warunkiem, że pompa obiegowa będzie we właściwym miejscu oraz że odpowiednio zostaną podłączone rury zasilające oraz powracające z instalacji. W tym momencie wyświetlam Wam planszę, w której macie wszystkie możliwe konfiguracje montażu zaworu czterodrogowego na instalacji. Pamiętajcie, jeżeli montujecie instalację z zaworem czterodrogowym, nigdy nie montujcie dwóch zaworów czterodrogowych na jednej instalacji, bądź zaworu czterodrogowego z zaworem trzydrogowym. Jeżeli chcecie zamontować więcej zaworów mieszających na jednej instalacji, bo macie więcej obiegów grzewczych, stosujcie sprzęgła hydrauliczne, które zagwarantują Wam odpowiednie zrównoważenie hydrauliczne Waszej instalacji. I na koniec pamiętajcie, nie da się z zaworu czterodrogowego zrobić zaworu trzydrogowego, zamykając przepływ na jednym z wyjść, ponieważ zawieradło w jednym i w drugim rozwiązaniu jest zupełnie inne. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam oczywiście do łapki w górę, subskrypcji naszego kanału oraz zobaczcie sobie odcinek o pięciu błędach montażu termostatycznego z zaworu mieszającego A T M. Dzięki i do zobaczenia za dwa tygodnie.